Nie, To mogę mieć...
Ja skróciłem. Pod, pod wejdą.
Dobra.
Oj, Izak, oglądam.
Kurde.
Nie stresuj.
Na telewizor jeden wchodził, znaczy w sensie na drabince.
To też...
Celowałem ci go! Ale dostali w ryj!
Nie Wystrzelił cały magazyn i dwoma ostatnimi tam zabił.
O, nie wierzę, ty!
Jakiś... Nie,
Nie, przecież to było ski...
Gdzie jak znowu zapłacą? No przecież to jest chyba logiczne, nie?
No to chyba nikt w to nie wątpi, co?
<laughs> Zejście tym zeskokiem. Uuu, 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 uuu.
No.
No ci powiem.
Spray control.
No. Spray control.
Gołąb tam na długiej trzymał, ale tutaj ładnie zagrał naprawdę tender.
Dziękuję. Kurwa.
Trzech będzie.
Cofnął. Biało.
Jeden, jeden Co?
Catwalk.
Ostatni pod był. Leci są.
Flash.
Nie? Napatrzył ten pałac.
Dobra.
Stój na tym, na słupie albo na Edwardzie.
Smoke ja chyba.
Pałac. Ale pałac.
Wychodzą.
Bomba, bomba, bomba. Bomba.
I kanapka. M M A.
Aha.
Nice. Next się włączył.
Zmienia pozycję.
Zobacz sobie komentarze na profilu Czapka. Hacker, cheater, cheater, hacker. W H, W H, Polish fuck.
O, Steve, ale teraz mu wycedził, ty!
No ci powiem, Steve daje radę.
Ty, no przecież człowieku. No tutaj nie wiedział, gdzie jest S M N, jeden na jeden. No i teraz zobaczymy, jak to rozegra S M N.
Paczkę macie?
Jest pod tym drewnem.
Tak, jest paczka pod drewnem.
Blisko.
Kanapka. Autoszmata na schodach, autoszmata na schodach.
Nie bierz tego, tego nie wolno grać.
Masz pieniądze.
Nie, nie,
No dobra.
Ej, dobra,
Nie no, panowie, jesteście niepoważni w ogóle, no. Niepoważni.
Ostatni raz tam.
On strzela do mnie, zaczepia cały czas.
Steridianie jeden.
A jeszcze czas mi od Steridianów powiedz.
Jezu, to mapę Shroud ją grał i się minął z typem. Gdzieś to było.
Tu jest boost, że można wejść na ten, na Pixelwalka.
Taki szocik.
Ta mapa, jeżeli...
Nad mapą całą.
Jeżeli ta mapa kiedykolwiek wejdzie do mapy pulu, to pamiętajcie, żeby
Nie no, co ty. Było tyle, tyle zajebistych map było i nie weszły do tej pory, więc... Ja stąd kryję.
To stworzyło Valve, więc wiesz.
A, jechane! O ja pierdolę, ty! O ja pierdolę!
Nigdy nie grał niby.
Ty z lewej tam.
Chłopie! YouTube. Jest, jest, na. Za kioskiem stoi, za kioskiem.
Możesz to skanować.
To zabiję.
Róg. Dostał.
Przez to przychodzi z pistola nawet.
Ale dostali, kurwa. Co to, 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 tu?
Możesz Stąd.
Tu?
Tyłem, tam, no, tędy, no. Tam gdzie.
O, o. A Galila mi dał.
Nie namaga, kurwa, toż to close.
Kurwa, nie słyszę ich pod siebie. O! O! Ale kurwa. Gdzie ta bomba?
Tu, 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 tu. O, okay. No nie, masz lepa.
Ale. Uh! Ale dostali, ty!
Myślałem, że heada wyjebałeś.
Na stukanie.
Masz flasza do, do hangaru może?
Leci, leci, leci.
Ta, coś palą.
Smokuję drzwi.
Dobra, wyglądało czysto.
Drzwi otwarli.
Może żółty robisz, co?
Ja jestem w hangarze, słuchajcie.
Masz flasza
Drzwi jeden zabiłem, drzwi drugi.
Ula!
Mam bombę.
What the hell is going on?
Na midzie gdzieś, od B chyba. Albo jest na midzie gdzieś.
Skarpeta. Mam w hangarze go. No to zabij go!
five v one.
Nice.
Nice. Kto tego żółtego zrobił?
Ja.
Ale się spociłem trochę.
Zero. No ja nie widzę takiego zawodnika po stronie Tero, który w ogóle by tutaj, wiesz, mógł tak naprawdę cokolwiek zmienić, nie? No Diesel to tam się wypierdala, kurwa, za zero za każdym razem, nie? Praktycznie rzecz biorąc. Gdzieś tam wybiega, ginie od razu.
Unbelievable, to... Jaki tam sensitivity wszedł, to nie wiem.
Uuu!
Ale Nate!
Ale Nate, ty!
Nieźle. Jaki to był fart ten Nate, to jest mistrzostwo świata, nie?
Chyba.
Gościu idealnie wybiegł i dostał go w czapkę.
Blue Gry, świetny awans.
Czekaj, flash poleciał side'a. Biało.
Biało.
Piękne fleszyki od kogo?
Gdzieś na ninja jest. Na ninja jest jeden.
Joya.
Drugi sandwich może być. Dawaj, patrzę, jak będzie przeskakiwał.
Za lekko. Nie, dobra. Pięknie Lesion.
Czekaj.
Kanapka. Super Lesion.
Macie. Dawaj.
Nice. Piękne odbicie C T, bardzo ładenie i komunikacyjnie.
No
I Lesion powolutku, widzieliście. Zauważony gość ninja, pala, celuje się. O to chodzi. Tego zabrakło wczoraj Freshowi. Wyjście stąd, pierwsze co ni Snajdan. Sprawdzony Snajdan. Bardzo ładnie Lesion. Podobało mi się twoje odbicie. Super było.
To robimy ten.
Nie wiem, czemu nie znalazłem. O!
Lej? Lej down? Leżeć tam.
Lechu.
Lechu?
Lechu już nie gra z nami od dzisiaj.
No przestań.
Pomogę ci, Lechu. Wychylam z tobą, Lechu, dajesz. Ty jesteś poważny w ogóle. Ty jesteś poważny.
Happy.
Leszka nie ma już, tak.
Co ty chcesz ode mnie?
Daj ready.
Nie no Tom, ale mogłeś tak powiedzieć chociaż, że tam idziesz na duel.
Sorry.
Stoisz celowany, wiesz, wychylam, na wychylam, no wiedziałem, że tam jesteś.
O tak, nie żałuję, że go...
Highway, highway, highway.
Paka.
Cisnę na plecy.
Elektryk ostatni, obity, paka w standard.
Drzwi otwarte.
Cały czas elektryk, drzwi otwarte.
tak, Tak.
On musi, przeszedł chyba.
Przeszedł, przeszedł Michu ci.
Wracam od środka, od highwaya idzie.
Lechu
idzie od Masz jakieś granaty? Pięknie.
Obity jest, obity jest ostatni.
Ej,
Co wy robicie?
A W P jakaś ten? Nie wiem.
Oni mieli
Ja, ja, ja makaron, ja makaron jem teraz. Ja dobrze trafiłem teraz, kurde, bo już się bałem.
Dobra, ostatnia nasza i już mamy remis.
Dobra, To jest.
Ktoś wylądował bez kitu.
Krecik.
To jest kurwa gość.
Na polu siedzi.
No. Ta, zapierdala.
Na miecze.
O kurwa! Sorry, Krecik! Sorry!
Ale...
Kurwa jest! Rekordzik, rekordzik, rekordzik. Osiem fragów, ja pierdolę. Feeling my heart, my feeling. Mam ryba. A kurwa jak walczy. Patrz Litwin, ucz się. Jak nie wnusio, wnusio, kurwa, ucz się. Jaki szczupak ty. A pokara się, pokuta się.
Oh, really nice jump, by the way. Really nice jump. Oh, really well played. You are dead. Oh, really well played. Really well. Really well! Really well!
A, szybko! Uderz ich! A.
Dawaj, weź go to oczym zabij.
Ej, zabijemy ich.
No właśnie, ja się dziwię, co oni
No nie! Ja pierniczę.
Serio? On to przeżyje? A, Bóg. Bóg. Bóg.
O, i super. To
Co mi napisze? Jeszcze napiszę, że Lucky. To, to chyba go wyśmieje.
Co za... Co? On... Ten, ten typ mógł nas zabić. A jest tak, jest tak rąbanym idiotą, że tego nie zrobił. Nie! Nie może być. <laughs> Haha, tego grałem! O to tyle! To za przygłup! Zdążywałem ten, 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 ale... <laughs> Ja pierdykam! Ja!
Znaczy, ten Braum za bardzo tą tarczą kontruje, nie? Wiesz, o co chodzi.
Dobra, Caitlyn i...
Że ja nie mogę, nie mogę jej dobić przez tą tarczę, nie?
No.
Jego. Nice! W P! Bóg tej gry!
Uuu,
Kto to w tym gra? Marcin.
Kto to tym gra? Kim ty jesteś?
Kim ty